Czy wiesz, dlaczego nieruchomości to jedna z najbezpieczniejszych inwestycji? Oto trzy najważniejsze zalety. Wartość nieruchomości rośnie w czasie. Jeżeli popatrzysz średnio lub długoterminowo, to na inwestycji w nieruchomości bardzo trudno jest stracić. Wartość nieruchomości systematycznie rośnie w czasie. W miarę jak rośnie inflacja, nieruchomości rosną zazwyczaj trochę szybciej. Po drugie, nieruchomości umożliwiają w miarę bezpieczny sposób zorganizowanie inwestycji, która będzie inwestycją pasywną, czyli taką, która nie będzie angażować Ciebie jako właściciela, czyli też inwestora jako właściciela czasu. Wreszcie po trzecie, nieruchomości no generalnie nie można ukraść. Nie da się jej zabrać, wywieźć. Nieruchomość jest nieruchoma, jest przytwierdzona do gruntu. Jeżeli się zadba o minimum bezpieczeństwa prawnego, tak żeby nikt gdzieś czynności nie podjął, które spowodują jakby wpisami w księdze wieczystej, to mamy tak naprawdę pełne zabezpieczenie tytułu własności i jesteśmy w stanie jako właściciel dysponować tą nieruchomością z pełną świadomością, że można ją albo wynajmować, udostępniać, dzierżawić, ale również można ją po prostu sprzedać za jakiś czas, jeżeli plan w jakiś sposób nam się zmieni. Daj znać, co o tym sądzisz w komentarzu.